Dzień dobry, witam. Rozmowa Piaseckiego, a moim gościem jest dr Patrycja Sasnal, amerykanistka, politolożka, Uniwersytet Kalifornijski, Kolegium Europejskie, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych. To są pani afiliacje. Dzień dobry, witam.
Tak, dzień dobry.
Dwugodzinna rozmowa Trump-Putin, wymiana jeńców, złamana już obietnica powstrzymania ataków na infrastrukturę energetyczną, mecze hokejowe amerykańsko-rosyjskie. Układa się to pani w jakiś scenariusz pokoju, czy raczej ruchów pozornych ze strony Putina i nadziei Trumpa niespełnialnych?
No rzekomo Putin działa, o ile można cokolwiek o nim powiedzieć na pewno, w dwóch trybach. Albo tryb decyzyjny, szybki, bach, bach, decyzja o inwazji, decyzja o wysłaniu wojska do Syrii, albo w trybie odłożyć, zwolnić. No i to jest w trybie tym drugim. No.
Ale to odłożenie wynika z psychologii, czy raczej z polityki rosyjskiej?
Nie, polityki. Co ma Rosja do ugrania na jakimkolwiek porozumieniu w tej sprawie? Rosja zwycięża w jakimś sensie, nie chce niczego poddać, więc jakakolwiek ugoda nie jest w interesie Putina i Putin tego nie chce.
Czyli wygląda na to, że to jest raczej scenariusz prokrastynacji, przekładania, odkładania, negocjowania, które będzie trwało, rozumiem, tygodniami, miesiącami, latami i do niczego nie prowadziło?
Tak jest. Nie, trudno powiedzieć, że do niczego nie prowadziło. Może Amerykanie stracą zainteresowanie, bo czego chce Trump? Trump chce jakiegoś sukcesu, chce powiedzieć: koniec tutaj, zatrzymałem, zdobyłem metale rzadkie Ukrainy, jakikolwiek sukces mieć, tak?
Przyszedłem, zobaczyłem, Bóg i Trump zwyciężyli.
Tak, a <laughs> może zdarzy się co innego w międzyczasie, a może zmieni się coś we władzach ukraińskich. No Putin ma interes, żeby odkładać i czekać.
A Trump wydaje się pani w tym wszystkim wyrachowanym graczem, mającym jakąś perspektywę, jakiś horyzont krótkoterminowy i odległy, czy raczej naiwniakiem, który wierzy w dobre intencje Putina, albo tak bardzo chce mieć sukces, że trochę przymyka oko na to, co Putin w gruncie rzeczy robi, chociaż mówi zupełnie co innego.
Tak, bardzo dobre pytanie. Na razie wydaje mi się właśnie przymyka oko, tak? Ponieważ chce tego dealu, chce tej umowy, ale Trump jest bardzo kapryśny. Wiemy o tym. Potrafi się zezłościć, potrafi szczelić wszystkim, więc Putin o tym wie. I wie, że musi jakoś go zadowolić, ale nie nacisnąć na jego odcisk do tego stopnia, żeby go rozwścieczyć. Trump nie zawsze był absolutnie proputinowski, prawda? Nałożył sankcje za Nord Stream, więc Putin to wie, ta historia przecież jest. Chodzi o to, żeby tego Trumpa, który w zasadzie trzeba o nim myśleć jako o karabinie maszynowym, który jest rzucony na ziemię i strzela nie wiadomo w którą stronę wystrzeli, trzeba po prostu z nim ostrożnie. Na tyle, ile należy coś robić, ale nie za dużo, żeby samemu nie zostać postrzelonym.
A jak słucham pani, to mam takie wrażenie, że polityka międzynarodowa zaczęła być dzisiaj bardziej areną dla rozważań psychologów niż politologów.
No być może tak jest, a może po prostu Trump zmienia Amerykę w kierunku korporacji, w kierunku firmy, do czego jest przyzwyczajony. I on, i Elon Musk, i ludzie wokół niego to są biznesmeni, to są CEO, to są prezesi firm. Więc my tutaj negocjujemy, to jest transakcja, wszystko jest do umówienia i tak się Trump zachowuje. Myślę, że Putin to rozumie.
Przedziwne jak na takie rozmowy są komunikaty, które obie strony po nich wystosowują. Kreml mówi, że żąda całkowitego zaprzestania zagranicznej pomocy wojskowej i dostarczania informacji wywiadowczych Kijowowi i że postawił to w rozmowie. Tymczasem Biały Dom mówi nie, takiego tematu rozmowy nie było. Rozumiem, że bardziej wierzymy Białemu Domowi, ale czy te żądania Putina, czy jest tak, że te żądania Putina, pani zdaniem, jeszcze wracając do tej psychologii, mogą w którymś momencie wkurzyć Trumpa i powiedzieć, no nie, ten sposób rozmowy nie, takie żądania nie, zachowania Rosji, właśnie to łamanie w gruncie rzeczy porozumień, to jest coś, co mnie na tyle zniechęca do Putina i do rozmów z Putinem, że ja po prostu będę dozbrajał Ukrainę i czekał, aż Rosja się wykrwawi w tej wojnie?
<laughs> No, musiałby Putin zrobić coś naprawdę absurdalnego. Trudno mi sobie wyobrazić, no nie wiem, no powiedzieć publicznie, nie zgadzamy się na żądania Trumpa, nigdy nie będzie żadnego pokoju w Ukrainie, musimy zaprzestać ludobójstwa, bo to był przecież pierwszy cel Rosji, dlaczego w ogóle weszła do Ukrainy, ludobójstwa ludności rosyjskojęzycznej i nie będzie żadnej umowy. Także nie, wydaje mi się, że to Putin nie jest nieracjonalny, to jest przecież jednak racjonalny polityk.
Tak, to też bardzo racjonalnie, chociaż to grozę budzi. On mówi, że żąda zaprzestania przymusowej mobilizacji na Ukrainie i przyzbrojenia ukraińskich sił zbrojnych. Znaczy, to wygląda, jakby on mówi, ty się Ukraino rozbrój, ja się będę zbroił, a nawet jak zrobimy rozejm czy zawieszenie broni, to za miesiąc, dwa, pięć, rok zobaczysz, co potrafimy już dozbrojeni i zmobilizowani.
Tak, no wiemy z naszego punktu widzenia polskiego, europejskiego, że Putin nie chce się zatrzymać, że ma inne cele, że tam jest ideologia, historia, że tam jest inne myślenie o naszym kontynencie niż jest u Trumpa. Musimy zapomnieć o Ameryce póki co i się skupić na sobie.
Wiem, że dla politologów zero-jedynkowe prognozy to nie jest łatwa sprawa i proroctwa, ale wydaje się pani, że wszystko to zakończy się w dającym się przewidzieć terminie i czasie jakimś pokojem na Ukrainie, czy będziemy raczej mieli do czynienia z pełzającą, może na moment zamrażaną, a potem odmrażaną wojną, która będzie trwała przez lata?
No myślę, że pan redaktor sobie sam odpowiada. No właśnie ten drugi scenariusz. No, nie ma dzisiaj czystego pokoju na Ukrainie. Putin tego nie chce. I wiemy, że dla niego to jest sprawa absolutnie priorytetowa. A Trump jest tylko zainteresowany o tyle, o ile może na tym coś ugrać. Nie leży mu na sercu Ukraina. Więc trzeba się jednak ze scenariuszami szarymi pogodzić i tym, że to będzie trwało.